W produkcji obrabiarek i innych maszyn przewagę stanowią części o geometrycznych zarysach brył obrotowych. Zarysy te kształtowane są m.in. na obrabiarkach zwanych tokarkami. W tokarkach narzędziem skrawającym jest nóż tokarski, wykonujący ruch posuwowy względem obracającego się przedmiotu poddanego obróbce. Od geometrii ostrza noża tokarskiego zależy zarówno kształt i rodzaj wióra, jak również kierunek jego spływu. Wióry wstęgowe, a także spiralne są niebezpieczne dla obsługi, nieekonomiczne w transporcie i składowaniu. Tworzeniu tych wiórów staramy się przeciwdziałać, stosując specjalne łamacze wióra. Zmiana geometrii ostrza powoduje zmianę warunków procesu skrawania. Na przykład stosując ujemne kąty natarcia w nożach z płytkami z węglików spiekanych możemy znacznie zwiększyć szybkość skrawania. Większa szybkość skrawania wpływa także dodatnio na chropowatość uzyskiwanej powierzchni. Gruntowne poznanie geometrii noża tokarskiego jest niezbędne dla zrozumienia zasad rządzących procesem skrawania. Zdjęcia filmowe jedynie sygnalizują złożoność budowy noża tokarskiego. Przezrocza oraz modele znajdujące się w pracowniach szkolnych pozwolą bardziej wnikliwie poznać geometrię noża tokarskiego. Nóż prawy lub lewy określamy w sposób przedstawiony na filmie.
Pomiaru kątów zaostrzenia noża dokonujemy specjalnymi kątomierzami. Sposób ustawienia noża względem toczonego wałka ma istotny wpływ na kształtowanie się wartości składowych oporów skrawania. Wałki o małej sztywności powinniśmy toczyć nożami o dużym kącie przystawienia. Mały kąt przystawienia głównej krawędzi tnącej powoduje wzrost oporów promieniowych, które wpływają ujemnie na proces skrawania. Doprowadza to niekiedy do wygięcia mało sztywnych wałków. Noży o ujemnych kątach natarcia używamy do obróbki materiałów o większej twardości oraz przy dużych szybkościach skrawania. Ostrza tych noży wykonane są z węglików spiekanych, odpornych na wysokie temperatury. Zastosowanie narzędzi o ujemnych kątach natarcia wpływa dodatnio na zmiany kierunku stycznej siły skrawania. Chronimy w ten sposób kruchą płytkę z węglików spiekanych, przedłużając okres trwałości ostrza. Pochylenie głównej krawędzi tnącej pod kątem mniejszym od zera powoduje spływ wióra w kierunku zgodnym z kierunkiem posuwu, natomiast przy kącie pochylenia większym od zera wiór spływa w kierunku odwrotnym. Przy toczeniu wykańczającym często używamy noży o zaokrąglonej krawędzi tnącej lub noży o krawędzi prostoliniowej. Wartość kątów ostrza noża będzie zachowana tylko wówczas, jeżeli wierzchołek ostrza narzędzia ustawimy w osi toczenia. Polskie normy określają kształty i wymiary noży tokarskich, oto ich przykłady. Wykańczak boczny lewy, przecinak, wytaczak, nóż oprawkowy w oprawce sprężynującej, Nóż słupkowy używany do toczenia kształtowego. Podobnymi cechami odznacza się nóż krążkowy. Ostrzenie noży przeprowadzamy na specjalnych ostrzarkach. Imak nożowy możemy ustawić pod żądanymi kątami zaostrzenia narzędzia. Kierunek szlifowania powinien być tak dobrany, aby ziarno ściernicy nie schodziło z płaszczyzny szlifowanej na krawędź tnącą. Wytwarzające się ciepło w procesie skrawania w 70% przechodzi do wióra, a w około 20% do narzędzia. Stosując odpowiednią geometrię noża staramy się chronić krawędź tnącą przed ujemnym wpływem temperatury. Stosując na przykład małe kąty przystawienia, skrawamy szerszymi wiórami, powodując lepsze odprowadzenie ciepła. Zniszczone narzędzie jest wynikiem skrawania małym odcinkiem krawędzi tnącej. Małe kąty natarcia oddalają nacisk wióra od ostrza noża, chroniąc je od nadmiernego przegrzania. Zależnie od rodzaju materiału stosujemy ciecze chłodzące przeciwdziałające nagrzaniu się ostrza noża. Stosujemy także ciecze chłodzące smarujące, zmniejszające tarcie. Chłodzenie ręczne, okresowe jest niebezpieczne dla obsługi, a także może być powodem mikropęknięć krawędzi tnącej.